Może łatwiej. Myślę, że włączę wstępie, bo średnim wstawił.
Yy... Młody, jak za wolno, to ósemka. Jak uważam, że za mało, to ósemka.
Nie wiem.
Młodego zatrudniliśmy troszeczkę też do treningu, jak już kibic z nami był. No, widzę, że tam rozgrzeweczka dwadzieścia minut idzie. Zobaczymy, co powie za dwa dni.
Przemek, jak ci idzie trening?
No i to idzie dobrze, ale widzę ten pan po lewej stronie, ten dalej, to już się troszkę spocił.
Ty się nie śmiej, ty się nie śmiej. Pogadamy za godzinę, jak skończymy trening. A najlepszy deser dla ciebie będzie nie jutro w środę, tylko w czwartek. W czwartek napiszesz mi, jak się czujesz. Usiądziesz na kiblu i będziesz się trzymał ściany. Uwierz mi, tak będzie.
No ja liczę na to, liczę, liczę. Zobaczymy. Jak coś będę dzwonił, będę dzwonił, na pewno.
Trzy.
No dobra, rozgrzeweczkę zrobiliśmy i co robimy? Robisz dwadzieścia przysiadów, kończysz dwadzieścia przysiadów, dwadzieścia skoków na skrzynię. Skończysz skrzynię, wchodzisz na moje ulubione ćwiczonko, gryf, dwadzieścia kilogramów, wiosłujesz minutę. Kończysz wiosłowanie minutę, minutę na skośnej ławce robisz brzuszek. No i na deser trzymasz izometryczne ciężarki, specjalnie są takie jajkowate. I trzymasz minutkę i to nam zajmie pięć minut. I później minuta przerwy i tak razy trzy. I na koniec starszy. trzy razy pięć minut, jak wytrzymasz w takim tempie, nie ma obijania. Robisz płynnie, będę gonił.
Okej.
I nie szybko, ale ma być płynna praca. To tylko tyle, to takie proste to jest. Ale pogadamy po trzech minutach, czy to było takie proste. dwadzieścia przysiadów, tylko wolne tempo robisz, dwadzieścia przysiadów robisz i jedziemy. A ja sobie robię minutę wiosłowania. Pomału robisz, szerzej troszeczkę rozkrok sobie zrób, dwadzieścia przysiadów sobie zrób.
Szybciej. No na co ty liczysz? Na oklaski? Wygibaj.
Najlepszy moment.
To jest trening obwodowy, nie? dwadzieścia skoków. No co ci się stało? No co ci się stało?
Nie podskoczy.
No co ci się stało? No i skoki na skrzynię dwadzieścia. Wolno mówię, wolno rób. No co ci się stało? No proszę pana, no co jest?
Przykuło mnie do podłogi.
A no przecież powiedziałem. dwadzieścia pomalutku. No patrz, skoki go zabijają.
Grawitacja mnie, grawitacja mnie trzyma.
dwadzieścia. Ja na brzuch sobie, ty masz zrobić dwadzieścia.
No robię dwadzieścia.
dwadzieścia robisz. Dawaj, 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 dawaj. pięć minut pracy ma być. I idziesz na wiosłowanie. A ja sobie robię teraz minutkę brzucha.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden. No pilnuję cię, no.
Adam już.
Wynocha na wiosłowanie.
Już się.
Ruchy, ruchy. Na wczasach nie jesteś, za piętnaście minut będziesz wolny.
Ja na czasach, bo wiosłuję.
No wiosłuj. Filmiki się fajnie oglądało, to teraz zobacz, czym, jak te filmiki pachną.
I do tyłu.
No ty, ojciec, no co ty robisz? No, na kajaku to się utopiłbyś. Jedziesz, jedziesz, dziesięć sekund.
Ścieżka się robi jakaś.
No dawaj, jedziesz, jedziesz. No.
Żebym wiedział.
No dawaj. No, brzuszek, pięćdziesiąt sekund chociaż. Zrób trzydzieści na izometryczne, wejdziesz jeszcze jedno. Nie rozgrzał. Złaź. Ciężarki.
To będzie najciekawsze.
Dawaj ciężarki. A ja robię to. Stajesz izometrycznie. Stoisz i trzymasz tak. Starczy ci, zostaw. Zostaw, zostaw. Pracujesz, minutkę brzuch robisz. Jedziemy.
Minutkę, minutkę jedziemy. Ja widzę okiem stopę. Przysiad na skrzyni. O, nie. Wskakujesz i przysiad.
A od razu.
Skok, skok, dawaj. I przysiad, przysiad, złazisz. Skok i przysiad. Hop, i do góry. I złazisz. Złaź pomału. Przysiad i nogą schodzisz. I dwadzieścia razy. Przysiad na dole. Od razu z przysiadem rób sobie. No dawaj, ptaszku. To jest dopiero druga seryjka, jeszcze nam zostało dwie minuty pracy. A tak krzyczałeś na rozgrzewce. <laughs> Poczuję, co to znaczy z Pudzianem trening.
Donośny głos ma.
No dobrze. Jeszcze czterdzieści sekund tu ci zostało. I wchodzisz na przysiady. dwadzieścia, panie kolego. No to to się odpoczywa dopiero. A mówi, że ciężko jest. Jedzie, dwadzieścia ma być. pięćdziesiąt pięć sekund pracy masz. Panie kolego, dawaj. Jedziesz.
Mazowieckie.
Jedziesz. piętnaście sekund masz, porób ten brzuszek. I jeszcze jedna seria. Dobra, przerwę masz minutę. Wiosłuj. Wiosłuj, wiosłuj, wiosłuj. To udaje, że wiosłujesz. Koło wiosła to leżało. No dawaj. Proste łapki jedziesz. dwadzieścia sekund ci zostało.
Z prądem pijemy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Przyłóż się, tak jak ja robiłem. No, co jest? Zmęczyłeś się? Dawaj. dziesięć sekund masz. I na skrzynię włazisz.
Oj.
dwadzieścia razy. Jedziesz. Raz. Dwa.
Szukać?
Trzy. Dawaj, jedziesz. Włazisz w dół. Minutę, dwie minuty pracy, w dół. Stoisz tak, minutę. No, jedziesz. A ja sobie robię skrzynkę. Czy ciężko było mu, nie?
Dobra, dwa przysiady ostatnie. Dawaj, przysiadziki, dwadzieścia. I koniec. Równe dwadzieścia zrób i koniec. dwadzieścia razy tylko.
Raz,
dwadzieścia razy pić mu wody.
dwa,
dwadzieścia zrobi i puścimy go.
trzy,
Im szybciej zrobisz, będziesz wolny.
jedenaście,
dwadzieścia razy masz, nie skończysz. dwadzieścia razy.
dwanaście, trzynaście, czternaście,
pięć jeszcze.
szesnaście, piętnaście,
No. szesnaście.
szesnaście, siedemnaście, osiemnaście,
No. Jeszcze raz.
dziewiętnaście.
Dobra, dziękuję. No. No i co?
Pobiegamy?
Zapraszam. Trzy razy pięć minut zmęczyliśmy, a tak kozaczył na początku.
I do końca będę kozaczył.
Tak koza. Pogadamy za dwa dni. Jutro będzie dobrze, ale drugi dzień, tak jak powiedziałem, on na kiblu nie usiądzie. Więc miłego dzionka, ja idę do obowiązku swoich.
Trzymajcie się, pozdrawiam.
No, to zobaczcie tego delikwenta. Jutro napiszę, co mu się stało. Zderzył się z Pudziana treningiem.